Wielki Tydzień, Wielki Poniedziałek i liturgia Słowa, zwłaszcza Ewangelie, przypominają nam wszystkie wydarzenia bezpośrednio poprzedzające mękę, śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa. Ale także właśnie w tych dniach, także i w dniach celebrowania Triduum Paschalnego, odczytujemy fragmenty proroka Izajasza, który w połowie szóstego wieku przed Chrystusem w bardzo szczegółowy sposób zapowiedział, jak będzie wyglądała droga Mesjasza, ta droga przez krzyż i przez mękę. Bibliści wyliczają, że możemy u niego na kartach proroka Izajasza znaleźć trzydzieści trzy proroctwa, które w bardzo dokładny, szczegółowy sposób spełniają się w życiu Jezusa. trzydzieści trzy, tak jak trzydzieści trzy lata Jego życia. I znajdujemy właśnie u tego proroka tak zwane pieśni sługi Jahwe, czy pieśni o słudze pańskim. Cztery są takie pieśni. Dzisiaj właśnie w tym pierwszym czytaniu usłyszeliśmy pierwszą z nich, ale wczoraj w czasie liturgii Niedzieli Palmowej słyszeliśmy trzecią pieśń o słudze Pana. Usłyszymy ją także w Wielką Środę za dwa dni. Jutro będziemy także odczytywać drugą z tych pieśni Sługi Pana. I w końcu w Wielki Piątek w czasie liturgii Słowa usłyszymy czwartą, taką najbardziej, można by powiedzieć, dramatyczną i wyrazistą, która pokazuje właśnie, jak cierpi i jak cierpiał będzie, bo było to proroctwo Mesjasz. Ten dzisiejszy tekst pokazuje nam delikatność misji tego zapowiadanego sługi pańskiego, który jest zapowiedzią samego Jezusa, wybrany mój, w którym mam upodobanie. Nie złamie trzciny nadłamanej, nie zgasi ledwo tlącego się knotka. Ta delikatność działania Mesjasza Zbawiciela, który szanuje wolność tego, do którego przychodzi, który nie chce, jak to mówimy, z buciorami wchodzić w życie człowieka, ale chce, by człowiek otworzył się na niego, aby go przyjął.
Ja, Pan, powołałem Cię słusznie, ująłem Cię za rękę i ukształtowałem, ustanowiłem Cię przymierzem dla ludzi, światłością dla narodów. Usłyszeliśmy o misji Mesjasza, sługi Pańskiego. I odczytujemy dzisiaj fragment Ewangelii Jana. Ona także będzie nam towarzyszyła w tych dniach przygotowania w Wielkim Tygodniu, także w samej liturgii Triduum Paschalnego. Dzisiaj przenosi nas ona do Betanii. Do tej Betanii, o której słyszeliśmy przed tygodniem, kiedy to w ostatnią niedzielę poprzedzającą Niedzielę Palmową odczytywaliśmy fragment tego bardzo spektakularnego cudu wskrzeszenia Łazarza. I oto dzisiaj Jezus w tej Ewangelii, sześć dni przed Paschą, jest właśnie w domu swoich przyjaciół Marii, Marty i Łazarza. I jest to po wskrzeszeniu Łazarza. A przed uroczystym wjazdem Jezusa do Jerozolimy. Tak właśnie Jan jakby prowadzi tę historię, która jest historią przełomową, bowiem to właśnie, jak zresztą słyszeliśmy to pod koniec tej perykopy ewangelicznej, właśnie w kontekście tego wskrzeszenia Łazarza przywódcy żydowscy podjęli decyzję, aby Jezusa zgładzić. Nawet próbując to tak uzasadnić niejako, usprawiedliwić w taki sposób, że lepiej, żeby zginął jeden, niż miałby ginąć cały naród. Ale także, jak słyszeliśmy w ostatnim zdaniu, postanowili zgładzić Łazarza, bo Żydzi przychodzili do Betanii, żeby zobaczyć tego, który po czterech dniach po swojej śmierci został przywrócony życiu. Dzisiaj jesteśmy w Betanii, w domu Marii i Marty i dzieje się tam rzecz, która też przygotowuje mękę i śmierć właściwie głównie Chrystusa. W zwyczaju żydowskim było to, że po śmierci namaszczano ciało zmarłego wonnym olejem. Często był to właśnie taki bardzo drogi, nardowy olej. Mówi się, że on był produkowany, przywożony aż z Himalajów. Był bardzo zagęszczony, był bardzo intensywny w swoim zapachu i żeby jakby zneutralizować w tych wysokich temperaturach, które panowały tam w Ziemi Świętej, w Jerozolimie, zapach rozkładającego się ciała, namaszczano ciało zmarłego olejem. Ale jak będziemy to rozważali podczas Triduum Paschalnego, nie było na to czasu wtedy, gdy Jezus umarł i zdjęto go z krzyża. W pośpiechu składano jego ciało do grobu, które użyczył mu Józef z Arymatei. Stąd też właśnie w poranek wielkanocny kobiety szły do grobu, żeby jakby uzupełnić ten rytuał. Ale tutaj słyszymy, jak jego ciało już jest na jego pogrzeb, jak to mówi sam Jezus, namaszczane, jakby uprzedzając to, co miało mieć miejsce. Dzisiaj ci, którzy odwiedzają Jerozolimę, Bazylikę Grobu Pańskiego, zaraz jak tylko przejdą próg tej wielowyznaniowej chrześcijańskiej świątyni, bardzo zresztą specyficznej, od razu czują zapach, ponieważ niejako wchodzą na kamień namaszczenia, na kamień, który, którym jest płyta marmurowa, obwieszona lampami Kościoła Wschodniego, zapalonymi. I tam kobiety wylewają właśnie na ten marmur bardzo drogocenny też olej, który kupują gdzieś tam w pobliskich sklepach, namaszczając właśnie ten, ta płyta tego kamienia jest cała tłusta niejako od tego właśnie oleju i bardzo intensywnie pachnie od razu, wchodząc do tego świętego miejsca, szczególnego miejsca, mając po prawej stronie schody, które prowadzą na Golgotę, a w głąb grób Jezusa, pusty grób. Człowiek spotyka się właśnie z takim oddziaływaniem na jego zmysł węchu. Czuje właśnie ten zapach. Wszyscy tam dotykają tej namaszczonego kamienia i na ich dłoniach pozostaje właśnie ten olej, pachnący olej, który przypomina też to wydarzenie z Betanii, gdzie Jezus został jakby uprzednio przed swoją śmiercią namaszczony.
A więc dotykamy tych wydarzeń bezpośrednio poprzedzających mękę, śmierć i zmartwychwstania, po to, żeby wejść w to doświadczenie rozważania męki, śmierci, zmartwychwstania Chrystusa, czyli Paschy, czyli Jego przechodzenia ze śmierci do życia. Te wszystkie okoliczności, te czytania Słowo Boże, niech ono będzie dla nas jakąś pomocą i wsparciem właśnie do tego, żebyśmy mogli jeszcze bardziej otworzyć się na tę tajemnicę celebrowania Bożej męki. Liturgia nie tylko coś wspomina, nie tylko y, sięga do jakiegoś wydarzenia z przeszłości. Liturgia uobecnia, czyni, realizuje właśnie to, co stało się jako nasze odkupienie, jako nasze zbawienie. Dlatego potrzeba nam właśnie takiej atencji, takiej wrażliwości, takiej troski, żeby niezależnie od tego, czy będziemy w tym uczestniczyli przez transmisję, czy dla jakiejś wąskiej grupy będziemy mieli tę łaskę być bezpośrednio świadkami, uczestnikami tych wydarzeń liturgii, żeby to nie było dla nas patrzenie jakby z zewnątrz, jakieś teatrum, ale żebyśmy sami wchodzili w to doświadczenie przechodzenia wraz z Chrystusem, z Jego męki przez śmierć do chwały zmartwychwstania. Amen.